Witam, tu dwa tysiące Kamil osiemset osiemdziesiąt osiem i
Konturus.
dzisiaj pokażemy wam grę MicroVolts.
I właśnie nam ktoś do spawna wbija.
Gra jest to strzelanka, bardzo fajna. Jak wiedzieliście, właśnie nam ktoś zabił.
No. Potwierdzam, tylko że... Olecia.
Tylko to, że ktoś nam wszedł na spawna i nie mamy się go pozbyć. To pojawiam się gdzie indziej.
Ej, robimy teamworka.
trzy, dwa, jeden.
Ja, idź środkiem, ja idę z boku. Au!
Idzie!
Jak widzicie, gówno z tego wyszło.
Dobra, herbatka.
Tak, jak każdy zagrajem, musi mieć swoją herbatkę. I właśnie pozbyłem się tego, tej baby, która nam właśnie właziła na tego, na spawna.
No właśnie. Lona ma szesnasty level.
No trudno. Gorsi my rozwalali. Posuń się!
Moje!
Kurde, bo nas usłyszy, cicho! Nie wal.
Nikogo nie ma.
Nie ma go. Poszedł go.
Nie ma go, cisza i spokój.
Widzę, na kolumnie jest. Tam.
Widzę go. Nie strzelisz. Ej, bo nas znajdzie.
Trudno. Dobra. Na trzy, cztery wyłażemy.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Za browara!
Łaj, ona tam siedzi. Spadła.
No, browar zawsze wygra.
Nie, zabiję ją. Zabiję ją. Okej, chodźmy im na spawna.
A, żebyście się nie pytali. Kacper gra mm, postacią Naomi, ponieważ trudno, trudniej w nią trafić niż w, w tą drugą pierwszą postać, którą się dostaje. Ja jestem trochę bardziej zaawansowany, więc gram właśnie tą drugą postacią.
To ci tyłek uratował ostatnio przed zombiakami. Musiałem się sam poświęcić.
No, akurat.
A ty mi nawet... A ty mi nawet nie podziękowałeś.
No a później, a, no poświęciłeś się, oni cię zategowali w zombiaka, a później mnie zabiłeś.
Za...
Pięknie mnie uratowałeś, wiesz.
No.
Poświęcenia nie ma co.
No gdzie ona jest? W środku! W skrzyni! W puszce! W puszce Pandory.
Au! Moje jaja!
Znowu jest w puszce, bo mi się pokazało, jak wskakuje tam.
Wiem, mi też. Ja też.
Ja idzie do mnie!
To ją od góry zjada. O, jaki gościu bił na serwa.
Jest, mamy. Jest z nimi!
Będzie jeszcze gorzej. To be, y, tą serię nazwiemy chyba Let's Fail.
Oj!
Out.
Skąd? <laughs> Skąd, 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 skąd? Gdzie on jest?
Widziałem ją. W krzakach się schowała.
Ale w tam czy tam? Ty idź tam, ja idę tu.
Sam nie wiem nawet. Wiem, że tu jest.
Idzie! To nie jest on, tylko... To nie jest ona, tylko on.
A i chciałem coś zareklamować. E, chciałem zareklamować, że gracz Cichy Zabójca, taki magnik w grze MicroVolts, to użytkownik forum żal kropka p l, bo cały czas co, w co drugim zdaniu mówił, że o żal, o żal, o żal.
Nie jest to ba...
Graliśmy z nim ostatnio na zombie modzie.
A więc jak zauważycie go... Nie wiem, co zrobić.
To zwolcie mu dupę i wpakujcie pięć, pięć nabojów shotguna w tyłek. Przynajmniej y, jeśli lubicie y, tego. Au! Kac. A i uważajcie, bo bo on ma chyba cheaty. Na po, y, po prostu na
Ej, teraz mi wyskoczyło, że ja żebym się sam zabił.
na ten, bo Kac, Kacku, Kacku był administratorem i po prostu włazimy na listę graczy, patrzymy, a tu nagle się okazuje, że teraz adminem jest Cichy Zabójca. Co ty robisz?
Uciekam! Nie uciekłem. Dobra, chodź.
Na, na którym jesteś miejscu?
Ja na czwartym.
Na ostatnim, na czwartym.
Mhm.
Chyba już w beczce.
Nie ma.
Jestem zezowaty, nie umiem trafić granatnikiem.
Ja jestem. Ty pilnuj wokół beczki. Ty wokół beczki!
A ja wokół beczki widzę. Ja mam tak kamerę ustawioną na zoomie, że widzę wszystko poza beczką.
Dobra, ja wychodzę.
Chyba nam, nam dali spokój.
Bo nie wiedzą, że...
A jednak nie.
Uwaga!
On wie. Trzy, cztery. Moja amunicja.
Moja. Uwaga, baba!
Drugą. Z bliskiej odległości
Myślałam, żeby się rozwalił. Nie, ona.
dostała prosto w łeb i jeszcze żyje.
Cheater. Tak się to nazywa. I przez to my przegrywamy, bo ona ma cheaty. Tylko trzydzieści F P S-ów, jak nie nagrywam, mam dwieście pięćdziesiąt. Więc może mnie trochę lagować.
Hmm. A nastawiłeś sobie stopę, żeby wiedzieć, ile już nagrywamy?
Nie!
Także nagrywamy na żywca. Widzicie, to jest nasza taktyka. On się, on się daje zabić, a ja zabijam tego, kto go zabił. Auć.
Ona... S... Uwaga. Uważaj, uważaj, uważaj.
Mistrz shotguna powrócił.
Ja go kilłem. Ja gościa, ty babę.
Ej, a jaka jest twoja ulubiona broń? Ta maszynówka?
Dwójka, nie wiem jak ona się nazywa. To ta, co jest podwójna.
No ta... Cricket!
No.
Cricket! Idzie gościu. What the...
Zaraz.
To chyba rzeczywiście będzie let's fail. Bo po prostu...
Ale zabiłem gościa.
Ała!
No i zgadnij, ile już teraz jest.
E, ile?
Trzech!
Na nos!
Tak, na nas dwóch.
Ja pierdzielę. Mamy przejechane.
Możesz użyć tego słowa.
Dobra, przejebane.
No właśnie, <laughs> uważaj, uważaj, uważaj.
Czekaj. Na trzy cztery za browara. Za browara! Kurde!
Browarze! Oj, broń się ładuje. <laughs> Ty mi tyłem.
Aaaa!
Uwaga, idzie minigun.
Gówno jej zrobić.
No i dostała z minigana i jej się nic nie dzieje.
Zabiła mnie.
No to muszą być cheaty. To nie jest możliwe.
Bo roz ją, roz ją zabiłem.
Raz.
Dobra, to są cheaty, wywal ją.
Jest. Zabiłem gościa, co nam szedł na spawna.
Wiesz ją?
Nie, jeszcze nie. Zaraz ją wywalę. Skończymy robić filmy. Mik. Uwaga, i, uważaj, idzie tam.
Także jak ją zobaczycie, jaki ona ma nick,
Jeff Poppy.
to też ją zabicie.
Używajcie w jak wszystkich broni, jakie się da. Najlepiej stwórzcie grupę anty-Jeff Popową.
A tak, żeby osiągnąć w tej grze sukces, warto jest e, władać wszystkimi broniami w podstawowym stopniu. I przynajmniej jedną na mistrzostwo opanować.
No ja myślałem, że ona ciebie zabiła. A ty ją. Dobra, mam minigana.
Mówiłem.
Sobie starczą, a ja bez. Nie?
No, no, no!
Mów kiedy ktoś, kiedy będą szli. Ja mam minigana.
Idzie.
Uważaj.
<laughs>
Ej, uważaj. <laughs> Ty z młotkiem go.
Nieostrożny jest.
Ale on jest bardzo cienki.
Z łopaty. Zabiłem go z motyki.
No ja też.
No, ktoś jest po naszej stronie.
Spy Keeper. Kurde.
Uwaga, gościu na mnie idzie.
Jest.
No, no, no!
Nie mam naboi do shotguna.
Ja go.
To moja ulubiona broń. Bez niej nic nie zrobię. Mam tylko jeden nabój.
A ja będę z minigana. <laughs> Raczej z mini.
Dobra. Hot dog.
Pepper!
A może jednak dam radę kogoś zabić bez tego? Nioch, nioch, nioch. Właśnie cię ze snajperki zabili.
Uwaga, idzie do altanki. Uważaj, uważaj, uważaj. Gdzie tam jest? A już dobra, jesteś. Idziesz na im spawna. Wiem, gdzie jest ta baba. Szła do altanki właśnie.
O!
Łomatko!
Właśnie cię dedła chyba. Gdzie ona jest?
Nie wiem. Mnie się pytasz.
Widzę ją. Nie, siedzi w roślinach.
Jestem tylko głupim botem.
Siedzi w roślinach. Nie, od tyłu. Od tyłu nas podeszła.
O! Co mam brać od tyłu?
Dobra.
Jakby to nie jakby to dwuznacznie zabrzmiało, to nie miałem tego na myśli, co wy macie na myśli.
Chodź. Chodź ze mną.
Bez skojarzeń. Au! Ona jest pod, pod kaczką. No to pod koniem. Nie wiem, co to za masz, maszkara jest. O, widzę gościa.
Jestem dalej na czwartym miejscu. Spadłeś w pozycji.
Auć. E, chyba będziemy powoli kończyć ten filmik.
Kończyć. No. To do widzenia. Do na razie. Komentujcie, subskrybujcie.
Albo czekaj, wytrzymamy to jeszcze, dopóki ten mecz się nie skończy.
Ale skończy mi się zaraz czas. Dobra. I co to przytnę? Dokończy.
Żywca, no.
Dokończymy filmik do końca.
Zrobisz pad jeden i pół.
Są takie średnie gierki.
Ładda.
Nie wiem, limit jest chyba piętnaście, więc...
Właśnie to podsumowuje tę grę. Ładne.
Fuck. Wiem, że fuck to przekleństwo po angielsku, ale... What the fuck?
A w następnym parcie Kacper, przynajmniej tak go namawiam, będzie, pokażę wam menu i będzie kolejny tryb pokażemy.
Uważaj, minigun. No, komentujcie, subskrybujcie, do na razie.